Siemanko widzowie, dzisiaj omówimy sobie inwestycje w naklejki z operacji Riptide, a dokładnie naklejki ze sklepu surferskiego. Od zakończenia operacji już minęło prawie dwa i pół roku, jeszcze kilka miesięcy i będzie to równe trzy lata, więc myślę, że jest to fajny moment, żeby zobaczyć się, jak na przestrzeni tych lat kształtowała się cena poszczególnych przedmiotów. I może jeszcze zanim przejdziemy do właśnie sprawdzania cen i tego, jak to wszystko wyglądało, to powiem takie plusiki, za co ja lubię właśnie tą kolekcję. Po pierwsze, supply jest bardzo mały. Jak właśnie możemy zobaczyć, najwięcej to jest naklejek bombowy biel, których jest tysiąc sto siedemdziesiąt na rynku. Potem już mamy naklejk-, naklejkę Wielka Patrzałka, która jest osiemset pięćdziesiąt i potem się zmniejsza sukcesywnie ten, ten supply, gdzie finalnie najmniej mamy naklejki Surferka Ewa, której jest tylko dwanaście na rynku, a cena też nie jest jakaś wygórowana, jest to tylko dwadzieścia siedem złotych. I właśnie w połączeniu tym, z tym, że tych naklejek jest bardzo mało, operacja się już skończyła, no nie ma szans jak zdobyć te naklejki, więc tylko to, co mamy na rynku, tylko tyle nam naklejek pozostało, więc myślę, że więc myślę, że może być to długookresowo fajna inwestycja. Jak na ten moment te naklejki podstawowe są jeszcze w miarę tanie. Najtańsze są właśnie za siedemdziesiąt dwa groszy, a najdroż-, najdroższa naklejka foliowana Trująca Żaba jest obecnie za dwieście trzynaście złotych, ale z tego co pamiętam, tak, jej cena dochodziła do czterystu złotych. Także można sobie zobaczyć, jak tu się wszystko fajnie kształtowało. Na początku one kosztowały te cztery złote i gdy w lutym właśnie operacja już dobiegała końca, kosztowała piętnaście i potem sukcesywnie z miesiąca na miesiąc cena sobie ładnie szybowała w górę. I myślę, że na przestrzeni dwóch, dwóch lat ta naklejka może dojść do tysiąca złotych, bądź nawet więcej. No nie ma jej za bardzo na rynku. Na pewno ciągle będzie naklejana. Zresztą tak jak inne z tej operacji, więc ceny ich tylko będą lecieć w górę z miesiąca na miesiąc. Myślę, że też te naklejki mogą być fajną opcją, jeżeli ktoś chciałby sobie właśnie przetrzymać pieniądze, a nie wie, w jakie itemki ulokować. To myślę, że takie zakupienie takich właśnie naklejek, tam wystawienie sobie buy orderów i zakupienie na przykład takich tu rekinków za złotówkę może być fajną opcją, bo Cena jedynie co to będzie lecieć w górę. Nawet jak się tam pojawią jakieś, jakieś spadki, to one szybko tam po miesiącu odbijają, więc, więc myślę, że może być to naprawdę fajna inwestycja. Także dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.